Nie mamy się z czego cieszyć, jeśli chodzi o Ligę Europejską, także euforii na pewno nie ma. Jest duża chęć, może nie rewanżu, ale wreszcie strzelenia tej pierwszej bramki, o której nam wszyscy przypominają, zdobycia pierwszych punktów w Lidze Europejskiej, bo nie czujemy się słabszym zespołem od tych, z którymi żeśmy grali. Jeśli to ma być taka rzeczywiście koncentracja przed tym spotkaniem, to bardzo dobrze, to bardzo dobrze. A wydaje mi się, że po ostatnim spotkaniu zarówno Trabzonspor wie, jak my gramy, tak samo my wiemy, jak gra Trabzonspor.
Na pewno myślimy o tym, że nie możemy strzelić bramki, ale ja nieraz powtarzałem, że mieliśmy tę sytuację, tylko zabrakło szczęścia i w każdym meczu wydaje mi się, że byliśmy równorzędnym rywalem dla przeciwnika, a nawet lepszym, także potrafimy grać w piłkę i mnie denerwuje to, co się o nas pisze, bo nieraz pokazywaliśmy, że potrafimy bardzo dobrze grać w piłkę. Mam nadzieję, że jutro się los odwróci i że w końcu bramki wpadną i zdobędziemy te punkty, które są nam potrzebne.
Ja już po ostatnim spotkaniu z Trabzonem mówiłem, że niezależnie od tego, co się będzie działo w tej grupie, to my w każdym meczu będziemy walczyli chociażby o te punkty do rankingu klubowego, bo to jest też niesamowicie ważna rzecz, nie tylko dla Legii, ale dla polskich zespołów.